Cześć, tu Kamila i Edyta. Dziś razem z Edytą opowiemy Wam trochę o produktach wellness, prawda?
Dokładnie. Witajcie. Miło mi, że mogę tutaj dzisiaj gościć.
Te produkty są mi niezwykle bliskie, bo dzięki nim zawdzięczam swoją obecną sylwetkę. Jeszcze 2 lata temu wyglądałam troszeczkę, byłam większych rozmiarów, że tak powiem. Mamusia mówiła do mnie kluseczko. <laughs> Ale całe szczęście udało mi się zrzucić aż 20 kg właśnie z produktami wellness. Namówiła mnie do tego moja mama, tak naprawdę mnie mocno zmotywowała, bo pewnego dnia przyszła do mnie i powiedziała, że kupiła takie cudowne produkty, które chciałaby przetestować i zacząć troszkę zdrowszy styl życia. No, na początku zaczęły ginąć takie dobre rzeczy z lodówki, później zlikwidowała mi mój barek słodkości i wykluczyła w ogóle z mojej diety Coca-Colę, którą uwielbiam. No ale dzięki temu, tak naprawdę dzięki jej wsparciu, produktom i samozaparciu, no, udało się zrzucić te 20 kilo aż w pół roku. No i wagę utrzymuję do dziś. No i dalej zrzucam kolejne kilogramy, ale już tak powoli i tak nie raptownie. Wszyscy, którzy widzieli już katalog czwarty, na pewno zauważyli w nim naszą Edytę. Uczestniczy ona w kampanii Wellness. Jest bardzo dużo jej zdjęć na wkładce katalogu oraz w programie Witamy. Edyta jest na co dzień trenerem fitness i złotym dyrektorem klubu Oriflame.
Tak się składa, że rzeczywiście większość osób kojarzy mnie z Oriflame. Jestem od kilku lat złotym dyrektorem w klubie. Niektórzy kojarzą mnie tylko z roli trenera fitness, ale nie wszyscy wiedzą o tym, że jeszcze kilka lat temu po urodzeniu trzeciego dziecka,
Wow, <laughs> trójka.
tak, mam trójkę dzieci. Najmłodszy Jaś skończy teraz 5 lat, kiedy się urodził. Moja waga po ciąży no, nie do końca mnie zadowalała. Był moment, kiedy po prostu chciałam wrócić do formy. I to był taki kluczowy moment właśnie, kiedy ja poznałam produkty wellness bliżej, kiedy zaczęłam ich sama używać. Takim produktem pierwszym i do dziś moim najbardziej ulubionym jest koktajl Natural Balance Shake. Produkt o smaku waniliowym. Jest ich trzy, ale ten sobie jakoś najbardziej upodobałam. Bardzo go lubię za kilka tak naprawdę rzeczy. Przede wszystkim za jego naturalność, tak jak większość produktów naszych, wszystkie produkty nasze jest produktem naturalnym. I tutaj ważne jest dla mnie to, że ma mało kalorii przy swoim bogatym, odżywczym składzie.
Produkty wellness to nie tylko odchudzanie. Dzięki nim możemy przede wszystkim odżywić swój organizm i właśnie w tym celu podsunęłam 4 lata temu koktajl Natural Balance Shake swojemu dziadkowi, który skończył wtedy 100 lat, dziś ma już 104.
Wow!
Tak, jest to niesamowity wiek, też jestem pod wrażeniem. I właśnie jemu ten koktajl służy temu, aby wzmocnić go.
<laughs> Lepiej się czuł.
Dokładnie. I świetnie się sprawdza.
Ja oprócz szejków Natural Balance używam jeszcze zupek, bo dla mnie są świetnym rozwiązaniem tak naprawdę wszędzie, w każdym momencie.
To tak jak dla mnie.
Żyję szybko, nie mam czasu przygotowywać sobie starannie zdrowych posiłków, więc zabieram sobie zupkę, mogę ją sparzyć tak naprawdę w biurze, wystarczy tylko troszeczkę gorącej wody i kubek i mam pożywny tak naprawdę posiłek w każdym miejscu i o każdej porze, gdy tylko najdzie mnie ochota.
Wszystkim tłumaczę na swoim przykładzie między innymi, że najważniejsze to połączenie trzech elementów.
Właśnie, sam szejk nie wystarczy.
Dokładnie. Niektórzy myślą, że w ogóle wystarczy tylko kupić i <laughs> to w ogóle jest super, tak.
Tak, <laughs>
Nie wystarczy kupić, trzeba pić systematycznie, dokładnie.
używać.
W moim przypadku było tak właśnie, że połączyłam picie koktajlu ze zmianą troszeczkę nawyków żywieniowych, zaczęłam się mądrzej odżywiać, bardziej zwracać uwagę na to, co jem. Dodatkowo właśnie wróciłam do systematycznych ćwiczeń. I to razem tak naprawdę dało najlepszy efekt i to rzeczywiście daje najlepszy efekt.
<laughs> Co działało?
Nie oszukujmy się, że tylko tak wystarczy.
Kupienie produktu. <laughs> Pewnie.
Co mogę powiedzieć więcej o produkcie samym jako takim, bo rzeczywiście jest wyjątkowy. Przede wszystkim produkt, który ma mało kalorii w sobie, bo porcja koktajlu zawiera tylko 65 kalorii, jeśli przygotujemy go na wodzie. Ja osobiście piję czasami na wodzie, czasem z mlekiem, a bywa, że robię też na bazie jogurtu nasze koktajle z dodatkiem bakali, owoców. I ten tak naprawdę produkt zagwarantuje nam odżywienie organizmu. I to jest najfajniejsze moim zdaniem, najważniejsze, tak, że jest to produkt bardzo odżywczy i przy małej wartości energetycznej dostarcza nam niezbędnych właśnie składników odżywczych, a jego niski indeks glikemiczny z kolei sprawia, że nie mamy szybkiego spadku energii, szybkiego napadu głodu, dokładnie.
Najważniejsza rzecz. Łaknienia.
I dzięki temu właśnie on fajnie tutaj może pomóc w zmianie nawyków żywieniowych. I tutaj jeszcze też takim fajnym uzupełnieniem w moim przypadku są batony wellness, które też uwielbiam.
O, też się uwielbiam.
W moim przypadku one się świetnie sprawdzają między treningami, bo bywa, że czasami mam je kilka pod rząd i wtedy szybko doładowuję akumulatory, ale też w podróży bardzo smaczna przekąska, no i najważniejsze zdrowa i niskokaloryczna.
<laughs> Gdy jesteśmy już przy odpowiedniej diecie, odpowiednim trybie życia, powinniśmy też wspomnieć o suplementacji. Ja od samego początku swojej drogi z odchudzaniem brałam suplementy diety, również wellness.
Jest to Wellness Pack Woman. Zawiera dwa kwasy omega-3 bardzo wysokiej jakości, multiwitaminy i minerały oraz astaksantynę, która jest królową antyoksydantów. Jest aż 1000 razy silniejsza niż zwykła witamina C.
Ja potwierdzam, jeśli chodzi o wellness packi, bo też sama ich używam, używa ich moja rodzina, moja mama, mój mąż, osobiście też. Świetny na wiele, pod wieloma względami.
W katalogu znajdziemy specjalną wkładkę z wyjątkowymi ofertami produktów wellness w atrakcyjnych cenach, czyli już teraz możemy się zaopatrzyć, by do lata nam starczyło. No i oczywiście przepiękna torba, którą możemy zdobyć, zakładając tylko 3 subskrypcje wellness.
Puma. Katalog czwarty to świetna okazja dla tych wszystkich osób, które chciałyby zadbać o swoje zdrowie i popracować nad piękną sylwetką, a jednocześnie dołączyć do klubu Oriflame. Dzięki temu mogą mieć produkty 20% taniej. I oprócz zniżki cieszyć się dodatkowymi upominkami z programu Witamy. Program Witamy obejmuje trzy pierwsze katalogi, zamówienia z trzech pierwszych katalogów i za je symboliczne 4,90 możemy otrzymać batoniki wellness, nasze wspominane dzisiaj przesmaczne batoniki. W drugim etapie Wellness Pack dla pań, a w trzecim fantastyczny blender, którego sama używam od kilku miesięcy i jestem nim zachwycona. Może nam służyć przy przyrządzaniu naszych koktajli na bazie jogurtu z dodatkami owoców, bakali. Jest bardzo wygodny i szybko możemy przyrządzić nasze smakołyki.
No i służy też jako bidon.
Tak, możemy go zabrać ze sobą na trening, gdziekolwiek, żeby mieć właśnie coś zdrowego pod ręką.
Lato zbliża się wielkimi krokami. Tak naprawdę zostało nam już tylko 5 miesięcy, by uzyskać prawidłową sylwetkę, oczywiście wymarzoną i bez wstydu wyjść w bikini na plaży. Więc pijmy wellness, ćwiczmy z Edytą na YouTubie i gubmy zbędne kilogramy.
I odżywiajmy się mądrze, bo to podstawa.
Dokładnie. Edyto, dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę.
Ja również dziękuję, było mi bardzo miło. Także też trzymam kciuki za postępy wszystkich osób, które nas teraz oglądają.
Trzymajcie się.